No i witamy. Jesteśmy już po przejeździe, po rozpoczęciu sezonu z grupą S C I w Cieszynie. Dojechaliśmy na miejsce docelowego, że tak powiem, posiłku. Widzicie, motorów jest tyle, że nie sposób tego zliczyć. Fajna atmosfera, dobre jedzenie, kawka, herbata, ciacho. Pozdrawiamy oczywiście. <laughs> Tak.
Przesada już, bo to jest teraz.
Są też fajne klasyki, jak widzicie.
Tylko że kiedyś nie sprzedali, ale...
Także frekwencja dopisała, jak widzicie. Nie wszyscy jechali tutaj w te miejsce. Większość została, a tam na głównym spotkaniu w Cieszynie od Michała sprzęt wiaderka, razemśmy przyjechali.
Balansuje, wibracje w bok.
Pojedli, popili i pojadą dalej. Nie sposób wszystkich, tak powiem, ująć czy nakręcić. Fajne miejsce. Spokój, cisza. O, i trajeczka nawet jedna jest.
Zakupiłby człowiek takie coś, ale po pierwsze musisz to mieć kartę. Jeździsz jak autem praktycznie mówiąc, jak jest korek, to to za bardzo bokiem nie pojedzie.
No i tyle z miejsca docelowego. Jak widzicie, tutaj stadion, boisko Tempo, L K S Tempo w Puńcowie.
Także trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich, nie zapomnijcie zrobić subskrypcji kanału. Dalsze imprezy również będą wrzucane. Także pozdrawiamy, lewa w górę.